Siemanko, ostatni materiał z C S A sześćdziesiąt trzy pokazał się na moim kanale chyba w maju, tak, w maju, bo przed chwilą to sprawdziłem, więc nie chyba, tylko na sto procent. Więc stwierdziłem, że po prostu sobie zagram tym czołgiem właśnie te cztery bitewki teraz do odcinka. Po pierwsze potrzebuję expa, bo niedługo zbliża się, niedługo, <laughs> za jakieś dwa tygodnie, czy tam półtorej tygodnia jest ten turniej piętnaście na piętnaście i potrzebuję mieć tutaj wyekspione ulepszenia polowe, a mam zerowy poziom. Będę musiał podpalać sobie tutaj rezerwy klanowe oraz osobiste, tylko po to, żeby właśnie to doświadczenie sobie nabyć i odblokować chociaż tak do piątego, szóstego poziomu, żeby miał do wyboru dwa setupy, że tak powiem, bo teraz gram na jednym, tym takim standardowym, czyli wentylacja, dosyłacz i stabilizator. Oczywiście załoga oraz moduły, jakie mam na tym czołgu, są teraz na ekranie. Oj, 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 dostałem od W Z pięć. Kurczę, tak dawno tym czołgiem nie grałem, że w sumie nie pamiętam jak, jak za bardzo się nim ustawiać, bo to już minęło, no, sporo czasu od tego, jak nim grałem. A i szkoda, że tego nie trafiłem. Generalnie C S jest o tyle fajnym czołgiem, że te ulepszenia polowe też mu dają możliwość zrobienia go pod takiego średniaka, który będzie na przykład musiał zająć górkę w pierwsze tempo na takiej mapie jak kopalnie chociażby, czy też żeby zajął lepszą pozycję na fiordach, więc ja tylko czekam, aż będę mógł sobie odblokować te ulepszenia polowe, tylko po to, żeby właśnie wsadzić sobie to turbo, ewentualnie jeszcze H P, jakbym miał na urwisko pojechać. O, Arta tutaj strzela, myślałem, że strzela bardziej w tę stronę. No ale dobra, jakbym stanął w tym miejscu, to bym dostał za zero. Nawet pewnie bym nie był ogłuszony. Na ten moment mamy tylko czterysta <laughs> uszkodzeń, jeden strzał nam udało się trafić w tego Centuriona. Ja chyba teraz zmienię ten tryb i sobie pojadę jakoś do miasta. Nasza V Z i dwa siedem siedem zajęły agresywnie miasto, więc chyba będę mógł skrosować w ten sposób i pojechać na bok temu typowi pięć heavy. No, mieliśmy E B R na plecach. O kurczę, a no tak, bo nasza drużyna oddała całkowicie drugą stronę. A i nie zwróciłem na to kompletnie uwagi. Oj, to może być problematyczne, bo chciałem teraz przejechać tutaj, ale z racji tego, że nie mamy kompletnie linii A i B, to nie mogę tego zrobić. Zobaczcie, E B R jest na A trzy. A minęły raptem dwie minuty bitwy. Hmm. No może być ciężko, żeby trafić tego obiekta. Ale spróbujmy. Nie, nie ma opcji. Mam spota po strzale. Tylko kurczę, zastanawiam się, czy mogę teraz przejechać tutaj wodą, czy nie. dwa sześć zero jest we mnie chyba wcelowany, prawda?
Nie, nie jest. Dobra, zaryzykuję. Przejadę. Mam spota na sto procent, tak jest. Ale spróbuję jakoś tutaj strzelać do tych czołgów. Rinoceronte chyba ma na mnie przestrzał, więc zrobię to w ten sposób. Tak, ma na mnie przestrzał. Bardziej, że to ja go wyspotowałem. Dobra, mamy jego dolną płytę. Dało się go przebić. On stoi na gąsce w ogóle. Aj. Szkoda, że tego wcześniej nie zobaczyłem, bo mogłem mu poprawić track, ale niestety tego nie zrobiłem. Dobra, on się wycofał. Ja mogę teraz podjechać tak jak ten kran, tylko kran ma o tyle przewagę, że może wystawić swoją wieżę, a ja niestety właśnie wychylę się ajajaj, w taki sposób, że dostałem traka i jeszcze... Aj, dobra, trzeba skończyć dwa siedem siedem. Ten dwa sześć zero, nie wiem, czy teraz będzie chciał mnie repuszować, czy nie. Nie chcę chyba od niego zbierać, wolę się wycofać. Ta W Z chyba będzie chciała nas puszować? Nie, nie wiem, co ona będzie chciała robić. Mamy Rinoceronte. Bok wieży, a i niestety się odbiłem. Szkoda. Dobra, dwa sześć zero zaraz strzeli. Dobra, dwa sześć zero strzelił, W Z chyba też. Kranem powinien zaraz wykończyć, ma ostatnią pestkę, tak jest. I zostały dwa obiekty dwa sześć zero. Postawiliśmy go sobie na gąsce. O, dobra, zużył zestaw. On zużył zestaw, ok. Ten drugi dwa sześć zero tutaj podjeżdża, więc ja na ten moment się wycofam, żeby mnie jakoś głupio nie strzelił. O, czy on się wychyli na mnie, czy nie? Nie, chyba nie. dwa sześć zero strzelił, nie patrzy się na mnie. Dobra, postawiłem mu gąskę. Ma perma w tym momencie. No tym kranem A I. Jakbyś szybciej mu postawił tę gąskę, to może byśmy tutaj coś z tego zrobili. A tak niestety zdążył się wycofać. Mamy jeszcze dwie sekundy, spróbuję go jeszcze raz trafić. A i szkoda, że tym dwa siedem dziewięć mi zasłaniałeś, ale jakoś sobie poradziłem. Rinoceronte prawdopodobnie się wycofał. Tak jest, jest tutaj. Może złapię jakoś na niego przestrzał. Zobaczmy. A i odbiłem się od dolnej płyty. No ale pech. Coś mam takie wrażenie, że w tej bitwie nie zrobiłem zbyt dużo damage'a, maksymalnie z trzy tysiące. Ale ciężko mi się było tutaj odnaleźć na tej mapie. Mam nadzieję, że kolejne bitwy będą zdecydowanie lepsze. Mamy jeszcze dwa sześć osiem i Leoparda. Leopard ma full H P. Dobra. Jedziemy po tego dwa sześć osiem. Dobra, przełączamy tryb. On jest tyłem do nas? Tak, on jest do nas tyłem. To zrobimy jeszcze jedną pestkę może. Nie, Rinoceronte tylko wykończę, bo dwa sześć zero. Ajajaj.
Szkoda, szkoda. No naprawdę mogłem tutaj więcej zrobić, ale troszkę, no troszkę słabo zagrałem. Szczególnie ten początek. Mogłem wybrać inną flankę, a pojechałem w takie miejsce, że mogłem zrobić tylko jeden pocisk tego Centuriona, no i niestety wyszło jak wyszło. Załaduję sobie H E K, bo to jest T dziewięćdziesiąt dwa, ona nie ma zbyt dużego pancerza. Prawdopodobnie będę pierwszym czołgiem, który tam dojedzie. Tylko szkoda, że jestem w tym trybie, bo w tym trybie mam taki duży rozrzut, że możliwe, że nie trafię tej arty. No ale dobra, spróbuję strzelić biodro. Może akurat wejdzie. Jest przed nami. No i nie, niestety Eber miał H E K załadowanego. Pierwsza bitwa zakończona zwycięstwem. Mamy trzy i pół tysiąca uszkodzeń, sześćset po spocie. Użyję bonus, bo zbieram teraz na to ulepszenia polowe. Wynik drużynowy. Ukraniak tutaj pozamiatał. Raport szczegółowy i lecimy z drugą bitewką w tym odcinku. Tym razem mapa Tundra. Kurczę, zmieniłem tryb na samym początku bitwy. Jestem spóźniony o trzy setne sekundy. Nie, no to raczej nie będzie miało tutaj jakiegoś znaczenia o trzy setne, o trzy dziesiąte. Najważniejsze jest to, żebyśmy zajęli sobie górkę. Jesteśmy C S-em, który jeździ siedemdziesiąt na godzinę w tym trybie, więc to raczej nie będzie problem. Tym bardziej, że oni mają Leoparda, który na chwilę raczej nie wiedzie, bo ma ode mnie słabszy D P M i w takiej walce jeden na jeden na close po prostu jest przegranym na samym starcie. Dobra, A M X wjechał na heala, W Z K tak samo, mamy jeszcze Buraska. Dobra, ja na całe szczęście nie przyjąłem żadnego pocisku. Szkoda tylko, że właśnie ten A M X zebrał do dwustu H P. Mamy T pięćdziesiąt cztery tyłem i spróbuję go teraz sobie zrobić, tym bardziej właśnie, że on się na mnie nie patrzy. Teraz będzie jechał do przodu prawdopodobnie. Nie? On ma wywalone w to, że ja go strzelam, okej. Dobra, pocieszająca jest ta informacja właśnie, że ten gracz ma we mnie wywalone. Może się podpalisz. O dobra, rozwaliłem mu silnik. On chyba nie ma... No dobra, ma zestaw. Jest na jeden strzał tą T pięćdziesiąt cztery. Teraz mogę strzelić sobie do Skorpiona, który tam ucieka. Może to T pięćdziesiąt cztery się wychyli jakoś? Tak, T pięćdziesiąt cztery się wychyliła. Mogę strzelić do Skorpiona, ale wolałem wykończyć lufę. Dobra, a i Skorpion strzelił do mnie i się ode mnie odbił na całe szczęście. Ja go nie trafiłem. Mamy L T T B K. Dostał za czterysta dziesięć. Nie no, no rzuciło nas C S-em na ósme tiery. My tu musimy zrobić dobry wynik. Nie ma innej możliwości. Zaraz się wychylę tutaj w tym miejscu i sprawdzę, gdzie jest ten grill oraz inne te deki, bo raczej powinienem je zaświecić. Co robi ta W Z K? Ej. Mamy fałeczkę bokiem. Zaraz tego phase'a zacznę tam sobie pikować. O, fałeczka na nas się przestawia. U, pięknie. Jeszcze mamy bicie na Super Conquerora. Dobra, on strzelił. Aj, Skorpion mi rozwalił działo. O kurczę. Ale kiepsko. Miałem tutaj idealną okazję do tego, żeby strzelić sobie do tego, do tego konia, ale niestety mi nie wyszło. Leopard się na mnie wychyla.
A i trafił mnie niestety. Tego Fejza muszę zaraz porobić. Mamy tu jeszcze Buraska. Teoretycznie mógłbym załadować H E K na tę Buraskę. Aj. Gdzie ona jest? Ona chyba zajęła tego krzaka tutaj. A, mamy ją w tym miejscu. A i szkoda, schował się ode mnie. Schował się przede mną. Zaraz zaświecimy sobie tego siedemset cztery. On jest dokładnie w tym miejscu. Dokładnie. Szkoda, że jest dziewięć trzy. To jest jedna z tych szybkich bitew. Nie lubię takich. Dobra, siedemset cztery odesłany do garażu. Ja zmieniam tryb, bo muszę teraz to zrobić bardzo szybko, żeby dojechać do tego Leoparda oraz do W Z-ki. W Z-ka ma jeszcze full H P, więc mamy szansę zrobić damage w tej bitwie. Mamy tysiąc H P. Jeżeli ta Buraska dobrze zagra, to strzeli do mnie dwa razy. Leopard strzeli do mnie jeden raz, już jestem odesłany do garażu. Dobra, trzeba to zrobić w ten sposób. Ok, Leopard strzelił. No ktoś musi teraz go tylko wykończyć, super. No i została sama Buraska, która strzeliła jeden pocisk, my teraz skupiamy. Aj, niestety nie trafiłem. Dobra, on jeszcze raz się wychyli w tym miejscu. Czy nie? Nie, nie wychyli się. A może? Nie, kurczę, ten pocisk poleciał mi w ziemię. Hmm. Szkoda, szkoda. Druga bitwa zakończona zdecydowanie lepszym wynikiem, ale nadal nie jest to wynik, który mnie satysfakcjonuje, ponieważ mogliśmy tutaj zrobić o wiele więcej ze względu na to, że rzuciło nas na ósme tiery. Mamy pięć tysięcy sto uszkodzeń, duży kaliber, druga klasa, oczywiście użyję bonus do doświadczenia, wynik drużynowy, raport szczegółowy i lecimy z trzecią bitewką. Trzecia mapa, mapa Westfield, dziewiąte tiery, jest jeden C S, czyli to jest czołg, który może skrosować na linię K. Hmm. Na Westfieldzie najważniejsze jest to, że jak gracie szybkim medem, o nie, żebyście nie robili takich głupich rzeczy jak ja teraz, bo straciłem całą prędkość, a już miałem wyprzedzać tego trzynaście dziewięćdziesiąt. Najważniejsze jest to, żebyśmy zajęli sobie tutaj te sektory, jeżeli gracie właśnie takim szybkim medem, tym bardziej, że nie ma arty i arta nas stamtąd nie wyjmie po prostu. Tylko szkoda, że Leopard P T jest jedynym czołgiem, który będzie strzelał w to, co będziemy tutaj spotowali. Mam nadzieję tylko, że moje czołgi ciężkie jakoś się nie wywalą. Oj, mam spota, mogę dostać na krosie. Ale jak przyjmę jeden pocisk, czy tam dwa, to, to nic za bardzo nie zmieni. Ważne jest to, żebym tutaj przeżył do samego końca. Dobra. Ta trzynastka powinna teraz się wychylić tutaj i sprawdzić, czy coś jedzie. Okej. Ja wyspotowałem standarda oraz Centuriona. Zaraz podjadę w taki sposób, że będę ich sobie spotować przez te krzaki. Tym bardziej, że nie ma tego E B R-a. Dobra, trzeba zmienić ten tryb. Ten Centurion jest na pełnym spocie, to się mogę wycofać, strzelić z double busha. On teraz mnie nie... Aha, ja dostałem spota po strzale. Okej.
C S chyba nie ma takich dobrych wartości kamuflażu, jak myślałem. Przez co właśnie dostałem teraz spota po strzale. Okej, to było mega dziwne. Hmm, właśnie pokazałem, jak nie grać C S sześćdziesiąt trzy. Dobra, ten C S pięćdziesiąt dziewięć zaraz powinien zaświecić nam standard A B, tak jest, postawimy go na gąsce. Mam jeszcze dwie sekundy. O, nie, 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 nie. Dlaczego? Hmm. Centurion jest na jeden strzał, ten C S powinien go zaraz wykończyć. Ten Leopard powinien już jechać i spotować to, co się dzieje w tamtym miejscu. No i niestety trafiłem w ziemię. Hmm. A tu jest... A tu jeszcze C S sześćdziesiąt trzy jest, okej. Ciekawe. Naprawdę ciekawe. Szkoda, że nie dostał nic, no właśnie, dostał w końcu. Pocieszające jest to, że nikogo nie ma na tej półce, przez co mogę teraz sobie wychylić tak jak teraz. Mieć totalnie wywalone w to, czy ktoś mnie strzeli, czy nie. Dobra, Skoda ucieka, Skoda sobie przestrzelimy. Nie, nie przestrzelimy. No jest za budynkiem, ten budynek wypadałoby... Okej, nieważne. On się wychylił i dostał traka ode mnie. Mam jeszcze sekundę i go dokończymy. Nie. Dobra, mam spota, ale nikt mnie nie może strzelić. Ja sobie mogę teraz podjechać tutaj w to miejsce, zniknę ze spota, więc C S do mnie nie strzeli. Szkoda tylko, że jestem na jeden strzał od każdego czołgu ciężkiego praktycznie w tej bitwie. O, jeszcze zaczynamy przegrywać stronę, gdzie czołgi ciężkie grają. Hmm, niedobrze, niedobrze, naprawdę niedobrze. Oj, mamy ogromną stratę w H P. trzy tysiące osiemset. No nie wygląda to zbyt kolorowo, nie ukrywam. Ten face wychyla się w taki sposób, że ja go mogę strzelać. Tylko muszę się dobrze ustawić, tak jak teraz na przykład, i dostał za trzysta trzydzieści. Okej, i się wywalił. Ja dostałem spota po strzale. Od tego C S A sześćdziesiąt trzy prawdopodobnie, bo on jest tutaj w tym miejscu. Aj. Kurczę, prawie. Dobra, wystarczy, że go trafię jeden raz. Okej, odesłaliśmy go do garażu. Mamy Jagdpanzera i tego T N H. Nie wiem, gdzie jest T trzydzieści. To się może zaraz skończyć w taki sposób, że wyjadę i ta T trzydzieści mnie po prostu rozwali. Mamy T pięćdziesiąt siedem Heavy, dostał od nas za czterysta. Mamy T trzydzieści. Dobra. Nic, tylko skupić i okej. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. T trzydzieści się za bardzo nie rusza. Ja spota raczej nie będę miał po strzale. A dobra, jednak będę miał, ponieważ byłem dosyć wysoko i ten Jagdpanzer prawdopodobnie mnie zaświecił po strzale. Mamy jeszcze dwie sekundy, nie wiem, czy uda mi się wsadzić jeszcze jeden pocisk. Nie, rykoszet. Dobra, muszę poczekać na to, co zrobi mój C S pięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli wyspotuje mi tę T trzydzieści, to będę w stanie ją sobie strzelić.
A na ten moment muszę poczekać. Chociaż może jak się wychylę w taki sposób, strzel. O właśnie, mam tył ten H, wykończyliśmy go. On mnie nie wyspotował, co ciekawe. T trzydzieści bok. Aj, bok wieży i nie trafiam. Jak stoi ten Jagdpanzer? Tyłem do mnie. Dostał. Zaraz wykończymy te pięćdziesiąt siedem heavy. Sobie to wykończę. Ok, udało się. Jeszcze Jagdpanzer. Czy będzie specjalista, czy nie? Będzie. Trzecia bitwa, pięć i pół tysiąca uszkodzeń, tysiąc sześćset po spocie, specjalista, czołgista, snajper. Użyję oczywiście bonusu po raz kolejny. I z tego co widzę, to zaraz będę mógł sobie ulepszyć <laughs> pierwszy poziom. Ulepszyć, w zasadzie to odblokować. Wynik drużynowy, raport szczegółowy, lecimy z czwartą i ostatnią bitewką w tym odcinku. Ostatnia bitwa odbędzie się na mapie Dębina, rzuciło mnie na ósme tiery i z trzema artami. Hmm. Nie chcę jechać na prawo, na pewno nie. Ponieważ te trzy arty mnie po prostu wtedy rozwalą. Nie wiem, czy nie będę chciał poczekać tutaj w tym miejscu, albo nie podjadę sobie agresywnie tu. Tylko po to, żeby ewentualnie sobie strzelić w te czołgi, które będą jechały w tamtym kierunku. W sumie to może być dobry pomysł. No najwyżej się wywalę. Pierwszy raz zrobię coś takiego. I zobaczymy, co z tego <laughs> wyjdzie. Mam nadzieję, że się jakoś nie wywalę w głupi sposób. Mam chyba spot od tego K dziewięćdziesiąt jeden. Albo i nie. Mam spota po strzale na, na sto procent. Dokładnie. Oj, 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 oj. Problemy, problemy, problemy. Ta pozycja chyba nie jest zbyt dobra. Mam takie wrażenie. Tutaj będę... Aj, arta do mnie strzeliła. Face dostał. Nie, ja stąd muszę zaraz uciekać. To jest mega głupie to, co tutaj zrobiłem, naprawdę. Jeszcze się odbiłem od K dziewięćdziesiąt jeden. Dobra, mamy tutaj Bizontę na blisko. Dostał. Chociaż może, jak dobrze tutaj będę grał, to będę mógł zrobić wynik. Hmm, no nie wiem. Ciężko mi cokolwiek tutaj powiedzieć, bo tak na dobrą sprawę jestem zamknięty w jednym miejscu i nie jestem w stanie tutaj za bardzo jakoś manewrować między tymi budynkami. Ten Bizonte jest cały czas we mnie wcelowany. Plus obawiam się, że w tym miejscu może już czekać na mnie wcelowana E cztery. Okej, nie ma. Bizonte się wychyla bardziej z prawej strony. Wykończę go za siedemdziesiąt siedem. I zaraz podjadę po tego K dziewięćdziesiąt jeden. Hmm. Kurczę. Pierwszy raz takie coś zagrałem i mimo tego, że są trzy arty, to w sumie tylko jedna do mnie na razie strzeliła, a zagrałem tu... O dobra, coś tutaj jedzie.
Pytanie, co to jest? Obawiam się, że mogę zaraz dostać jakoś spota i... Hmm, przyjmę pocisk niepotrzebnie. Wydaje mi się, że to był ten K dziewięćdziesiąt jeden, który po prostu się cofnął i sobie zrobił drzewko, które będzie używał jako kamuflaż. O, E cztery. Ale miałem szczęście, że akurat nie była wcelowana w to miejsce. O, mamy K dziewięćdziesiąt jeden. Tak jak się spodziewałem, ten gracz się wycofał i zajął jakąś defensywną pozycję, ale nie jestem zadowolony z tego, co tutaj zrobiłem. Mega chaotycznie zagrałem tę bitwę. Gdzie jest ta E cztery? T pięćdziesiąt cztery mod tam puszuje. Hmm. Muszę tę czwórkę jakoś znaleźć. Albo pojechać po tego moda teraz. To też jest jakaś opcja. Dobra, ale tutaj ryzykuję. To jest tyle miejsc, w których mógłbym dostać pocisk. Na przykład tutaj o te czwórki. Plus sześćdziesiąt T P zaraz wyjedzie. sześćdziesiąt T P strzelił. O, i jakbym miał lepszy refleks, to bym trafił tego moda. A tak niestety, no zaspałem troszkę. Dobra, tego sześćdziesiąt T P zaraz będziemy mogli tutaj sobie zrobić. E cztery raczej już do mnie nie strzeli. Okej, on się obraca w tę stronę, czy mi się wydaje? Tak, on się obraca na tego tencha. Co on robi w sumie? Dobra, zrobię to w ten sposób. Tencha dostaje od arty. Ten sześćdziesiąt T P możliwe, że będzie się zaraz cofać. O, a jednak nie. Face jest na jeden strzał. sześćdziesiąt T P możliwe, że teraz będzie się cofać. Przegrywamy cztery siedem w tej bitwie, więc to nie jest zbyt dobra informacja. Cofnij, cofnij. Aj, szkoda. K dziewięćdziesiąt jeden dostał od nas jeden pocisk, no ale to raczej będzie przegrane. Mamy cz-, wynik cztery osiem. Stratę trzy tysiące trzysta H P na ten moment. Nie, to jest raczej przegrane. Kurczę, źle tu zagrałem. Rzuciłem mnie na ósemkę, a taką jakąś manianę zrobiłem. Nie wiem, chciałem sprawdzić, czy to zadziała i niestety nie zadziałało. Ale w sumie nie ma co się dziwić, to jest mega, <laughs> mega dziwne to, co tutaj zagrałem. cztery jedenaście. Hmm.
No ciekawie, ciekawie. Dobry wynik. Nie powiem. Ten burask, oj, oj, oj. Jeszcze za zero w gąskę, ale... Gdzie jest ten sześćdziesiąt T P? O, idź na mnie czwórka. Ajajaj, mogłem wyjechać chociaż na tę czwórkę albo na sześćdziesiąt T P i zrobić jeszcze jeden pocisk, a tak niestety, nie wiem, zrobiłem może maksymalnie dwa tysiące uszkodzeń w tej bitwie. Maksimum. Tak jak się spodziewałem, mamy dwa tysiące siedemset uszkodzeń, trzy tysiące po spocie, wynik drużynowy. Mamy to P X, podziwo, raport szczegółowy. Tak wygląda dzisiejsza sesja. Mamy <laughs> cztery, siedemdziesiąt pięć procent zwycięstw, cztery tysiące dwieście uszkodzeń, tysiąc czterysta średniej asysty i tysiąc trzysta średniego expa. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Trzymajcie się, miłego dnia, pa pa!